Ten gaz zabije nas w ciągu kilku minut.
Teleportuj nas.
Pomyśl o czymś szybko, o czymkolwiek. Co ci pierwsze przychodzi do głowy? Trzymaj się mnie!
Weźcie moje słowa pod rozwagę. Nie ma większego męstwa niż walka z bestią wyklętą przez ludzi i bogów. Nie ma większego czynu niż czyn w służbie bogini.
Dziękujemy bardzo za piękne słowa. Wszyscy wezmą je pod rozwagę. A teraz zaczynajmy!
Ten szalony druid nas podusi. Ten gaz zabije nas w ciągu kilku minut.
Teleportuj nas.
Pomyśl o czymś szybko, o czymkolwiek. Co ci pierwsze przychodzi do głowy? Trzymaj się mnie! Hm. Psia krew, rozdarłam suknię. Zaczekaj chwilę, muszę to zszyć.
Potrafisz szyć?
Chyba żartujesz. Zaczaruję igłę.
Czy Crach nam pomoże?
Znał Ciri. Jako dziecko bawiła się z Hjalmarem. No, gotowe. Wygląda jak nowa.
W takim razie wracajmy na ucztę.
Crach an Craite pytał o was.
Wyszliśmy zaczerpnąć świeżego powietrza.
Za chwilę zaczną się zgłaszać kandydaci do korony.
Weźcie moje słowa pod rozwagę. Nie ma większego męstwa niż walka z bestią wyklętą przez ludzi i bogów. Nie ma większego czynu niż czyn w służbie bogini.
Dziękujemy bardzo za piękne słowa. Wszyscy wezmą je pod rozwagę. A teraz zaczynajmy!